Przed chwilą pożegnaliśmy w naszym studio niewątpliwie narażonych na stres nauczycieli. O stresie, drodzy Państwo, będziemy mówili, bo taką grupą narażoną na stres przede wszystkim są lekarze, chirurdzy. W Instytucie Kardiologii podjęto pierwsze zabiegi w ramach projektu ADRENALINE. Nie wiem, czy prawidłowo czytam. To pierwsze na świecie badanie, w którym naukowcy analizują nie tylko skuteczność dwóch strategii leczenia przewlekle niedrożnych tętnic wieńcowych, ale także poziomu stresu lekarzy wykonujących zabiegi.
Najbardziej wymagające zabiegi kardiologii interwencyjnej i w związku z tym dzisiaj nasz gość w studiu, dr Filip Kiljański, Narodowy Instytut Kardiologii. Witamy serdecznie. To od razu pytanie o tą czerwoną skrzyneczkę. Co to takiego?
Tutaj właśnie przyniosłem, żeby pokazać jedno z urządzeń, którego używamy do kontroli stresu u operatora. To są takie
Mhm.
urządzenie do pomiaru, które zakłada się na skroń, jedną, drugą, i on bada przepływ, zużycie tlenu przez mózg, które wiemy, że to zużycie rośnie w sytuacjach stresowych, no ale też w sytuacjach intensywnego myślenia.
Tak.
Panie doktorze, pan chce powiedzieć, przepraszam, że operacja, każda jedna operacja jest dla lekarzy mocno stresująca, nawet jeśli wiedzą, co się dzieje i jak po nitce do kłębka dojść do finału szczęśliwego?
Tak, proszę bardzo.
No, myślę, że każdy tego rodzaju zabieg jest w pewien sposób stresujący, z tym, że ten poziom stresu jest różny, tak? No, czasami to jest taki, powiedziałbym, bazowy poziom stresu, który mobilizuje nas do działania, no a w innych sytuacjach może być zbyt duży, który prowadzi do gorszego efektu zabiegu.
Mhm. No właśnie, panie doktorze, dziękujemy za to, że jest pan z nami, że wyjaśni nam pan, na czym polega ten projekt, bo przecież panowie, państwo odpowiadają tutaj za życie pacjentów. I teraz takie podstawowe pytanie, dlaczego tak istotne jest to, by monitorować ten poziom stresu u lekarza, doktora, czyli tego, który operuje?
Robimy to głównie po to, żeby porównać te dwie techniki i chcemy w tym badaniu udowodnić, że jedna z tych technik jest mniej stresująca, a co za tym idzie, no może po prostu doprowadzać do lepszych efektów zabiegu, do mniejszej ilości powikłań.
Teraz widzimy na zdjęciach, jak działa to urządzenie, które pan doktor przyniósł do naszego studia. Nam z perspektywy pacjentów wydaje się, że lekarze w ogóle nie są osobami zestresowanymi, bo nawet jeśli czekamy na jakąś diagnozę, to państwo wyglądają na super spokojnych, a tak przecież nie jest. Każdy człowiek też jest osobnym przypadkiem. Ja rozumiem, że państwo mają jakieś specjalne umiejętności lub też metody na to, żeby pozbyć się tego stresu.
Staramy się mieć sposoby na to. Myślę, że każdy ma jakiś swój sposób na to, żeby sobie z tym radzić. No i to ważne jest, żeby pacjent nie był świadomy albo nie myślał, że lekarz stresuje się zbyt bardzo tym, co robi, no żeby to zaufanie nie spadało.
Panie doktorze, warto też wyjaśnić naszym widzom, jak długo potrafi taki zabieg na przykład udrożnienia przewlekle zamkniętych tętnic wieńcowych trwać. To są godziny.
No to są zabiegi bardzo długie. Tutaj tak naprawdę 2 godziny to jest najkrócej, a często trwa 3-4 godziny, no w ekstremalnych przypadkach.
Nieprzerwanie. Nieprzerwanie wyjątkowej koncentracji.
Tak, nieprzerwanie to wyjątkowej koncentracji, nie można odejść wtedy od stołu, tak? Pacjent cały czas leży na stole i lekarz, a często dwóch cały czas stoi przy tym zabiegu, plus pielęgniarka, więc no czasami jest to intensywne fizycznie.
Mhm.
Jak ten poziom stresu się układa podczas takiego 2- czy 4-godzinnego zabiegu? Na początku jest większy, potem mniejszy. Jak to?
Niekoniecznie. Tutaj akurat przy tych zabiegach no jest kilka takich momentów, gdzie ten stres może być wyjątkowo duży. No oczywiście pomiędzy nimi są takie momenty, powiedzmy, spokojniejsze, gdzie ten stres jest mniejszy. No nie jest to tak, że na początku czy na końcu, tak? No przez cały czas trwania zabiegu mogą być takie momenty, kiedy ten stres jest większy.
Panie doktorze, z pewnością potem będą jakieś wnioski wyciągane po tym programie, który jest przeprowadzany. Ale ja przewrotnie zapytam, czy do tej pory nie zauważyli Państwo, że być może osoba, która jest monitorowana, czyli której poziom stresu jest monitorowany, dodatkowo się nie stresuje tym, że jest na niej też prowadzone badanie?
Na ten moment nie zauważyliśmy nic takiego.
Tak.
Myślę, że te metody są na tyle mało inwazyjne w operatora, że samo to nie ma wpływu na przebieg zabiegu, tak?
Mhm.
Mhm.
Więc mam takie nadzieję, no i na razie takie są nasze obserwacje, że nie ma to niekorzystnego wpływu.
A jak długo potrwa ten projekt?
Ciężko powiedzieć, ile potrwa. Powinniśmy do badania włączyć około 140 pacjentów, głównie w Instytucie Kardiologii w Warszawie, ale też w dwóch ośrodkach w Lublinie. Póki co włączyliśmy 4 pacjentów, więc jeszcze długa droga przed nami.
Mhm.
Mhm.
I ta długa droga oczywiście się zakończy się pewnymi wnioskami. Jak pan sądzi, panie doktorze, co zmieni ten program ADRENALINE?
No tutaj przede wszystkim zmieni nasze podejście do tych zabiegów na przewlekle zamkniętych tętnicach, tak? Być może będziemy wtedy chętniej wybierać te techniki mniej stresujące, a rzadziej korzystać z tych bardziej stresujących. No i też mam nadzieję, że zapoczątkuje to ten trend badania stresu u operatorów.
Mhm. Ale jest pan optymistycznie nastawiony do całego programu, jak widzę, uśmiechnięty i jeśli chodzi o studio, zupełnie niezestresowany.
Tak, zdecydowanie.
<laughs> A jak sobie pan na co dzień radzi ze stresem na sali operacyjnej?
Na sali operacyjnej ciężko powiedzieć, żebym miał jakieś sposoby na to, żeby sobie z tym radzić, no bo wtedy jest zbyt intensywnie, żeby żeby myśleć o sobie. Myślę, że najważniejsze to jest radzenie sobie ze stresem przewlekle, tak? No dla mnie tutaj na pewno ważny jest sport i polecam każdemu. To jest bardzo kardiologicznie poprawne uprawiać dużo sportu.
O, to jeszcze dodatkowo dobra rada. A ja mam taką myśl na koniec, taki wniosek. My, dziennikarze, radiowi, telewizyjni, telewizyjni, radiowi, zwykle mamy takie powiedzenie, że jak nam się coś nie uda, to mówimy, to nie jest sala operacyjna, nikt nie umarł, <laughs> nic się nie wydarzyło. Ale też jesteśmy w dużym stresie, chociaż myślimy, że oczywiście państwa zawód jest dużo bardziej stresujący. Także gratulujemy i pięknie dziękujemy za wizytę w studiu i dziękujemy za przybliżenie nam tego projektu. Trzymamy kciuki za dobre rozwiązania.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Przypominam, naszym gościem był dr Filip Kiljański z Narodowego Instytutu Kardiologii. My, drodzy Państwo, dzisiaj rzeczywiście już stawiamy tu kropkę. Dziękujemy Państwu za uwagę, życząc miłego wieczoru.